Cześć widzowie, to znowu ja, aineko13, witam w kolejnym odcinku portalowych wycieczek. Dłuższą chwilę zastanawiałem się, co takiego można tutaj w okolicy Bieszczad, Soliny pokazać Wam, na co niekoniecznie trafi każdy turysta, który odwiedza te najbardziej znane, popularne turystycznie miejsca. Poszukałem troszkę po portalach w ingresie, czy coś takiego znajdę i trafiłem na ten obiekt za mną. Jesteśmy w miejscowości Wołkowyja, na południe od Polańczyka. A co to jest ten obiekt za mną? No cóż, jest to stara dzwonnica. Co w tym ciekawego? To jest dosyć stara, jest to obiekt na pewno w jakimś stopniu historyczny, ale nie to jest najciekawsze. Tam, gdzie stoi dzwonnica, zazwyczaj w sąsiedztwie spodziewamy się także świątyni. Czy tak jest w tym przypadku? No nie. I to jest właśnie najciekawsza część tej historii. Zacznijmy od dzwonnicy. Takie obiekty w postaci ścianki z arkadami, w których zawieszano dzwony, nazywane są dzwonnicami parawanowymi. Pierwsze takie dzwonnice powstawały już od XIII-XIV wieku i najpierw stanowiły nadbudowę nad frontowymi ścianami świątyń. Było to tańsze niż budowanie pełnej wieży kościelnej. Jednak w Polsce występują także, takie jak ta w Wołkowyi, dzwonnice parawanowe wolnostojące. Budowano je obok kościołów nie mających wieży lub takich, w których konstrukcja wieży była zbyt słaba, by umieszczać na niej ciężkie dzwony. Dzwonnica w Wołkowyi zachowała się w trwałej ruinie. Nie ma już obecnie dzwonów, choć pozostały elementy ich mocowania. No dobrze, ale co się stało z kościołem? Właściwie to z cerkwią, bo w tym miejscu jeszcze po II wojnie światowej znajdował się budynek cerkwi grekokatolickiej zbudowanej w 1833 roku. Ponieważ pod koniec lat 40. XX wieku wysiedlono z tych terenów większość ludności wyznania grekokatolickiego, budynek stał przez dłuższy czas nieużywany. Jeśli oglądaliście odcinek o cerkwi w Smolniku nad Sanem, to zapewne pamiętacie, że i tamta cerkiew po wojnie nie była już wykorzystywana zgodnie ze swoim pierwotnym przeznaczeniem. Ostateczny koniec cerkwi w Wołkowyi miał jednak nastąpić w 1967 roku. W latach 60. XX wieku trwały prace nad wielkim projektem hydrotechnicznym, który miał na zawsze zmienić te okolice. Chodzi oczywiście o budowę tamy i w efekcie spiętrzenie Zalewu Solińskiego. Aby móc tego dokonać, konieczne było przenoszenie mieszkańców wielu wsi na tereny położone powyżej planowanego lustra wody. Rozbierano więc całe gospodarstwa i inne budynki.
W październiku 1967 roku, mimo protestów miejscowej ludności oraz proboszcza miejscowej parafii, rozebrano także rzymskokatolicki kościół, który miał znaleźć się na terenie zalewowym. Tak się też stało. Jednak najwyraźniej ktoś postanowił wykorzystać okazję i pod pretekstem oczyszczania terenu pod zalew rozebrano wtedy także właśnie budynek cerkwi w Wołkowyi. Jak się później okazało, było to niepotrzebne, ponieważ woda nigdy na te tereny nie dotarła. Dziś w tym miejscu widać tylko pozostałości kamiennej podmurówki po budynku cerkwi oraz kilka grobów na cmentarzu, który się znajdował obok. No i oczywiście jest też dzwonnica, która mnie tutaj sprowadziła.
I taka to historia tego miejsca. To już wszystko, co chciałem Wam dzisiaj pokazać i opowiedzieć. Mówił do Was aineko13. Do zobaczenia w kolejnym odcinku portalowych wycieczek.